Cześć, z tej strony KR3ZUS i witam was dziś w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj, no jak zawsze, odcinek z Bedwarsów, ponieważ ten kanał nie istnieje bez Bedwarsów, dlatego nagrywam Bedwarsy, bo tylko Bedwarsy tu mam sens. No i co, dzisiaj retransmisja odcinka, w ogóle PogChamp, nowe słowa. Retransmisja odcinka, ponieważ nagrywałam ten odcinek już jeden raz. No, ale fajny troll był i odcinek. Dźwięk mi się nie nagrał, także retransmisja odcinka, poproszę, no bo to był wielki fail, no to poproszę wielkie KEKW na czacie od was. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób napisze, ponieważ, no nie powiem, te komentarze to ostatnimi czasy no słabo wyglądają. <clears throat> No i co, dzisiaj wiem, że to dziwnie brzmi w moim języku, ale naprawdę postaramy się wygrać. Ja się dzisiaj wytężę, wiem, że jestem leniem ogólnie. Jestem takim leniem, że na przykład nie mam czasu zbytnio zmontować ten odcinek, dlatego będę mówił dzisiaj cały czas, ponieważ, kurde, nie robię cięć i nie może być żadnych pustych minut bez żadnego słowa i no. Mam nadzieję, że no to niezły heroiczny odcinek. Giniemy na samym początku. Niestety, całe szczęście ten typ jest takim przegrywem w tym momencie, że tu i tak wszyscy obudowują teraz łóżko i nie jest w stanie po prostu do nas podbić, więc <laughs> hehe, nie, stare przysłowie, nie dla psa kiełbasa. Dobra, mamy znowu żelazo, kupujemy znowu wełnę. Wełna, jak już mówię, to powtarzam całe swoje życie i będę to powtarzał całe swoje życie. Najlepszy budulec. Słuchajcie, ci niebiescy już sobie grabią u mnie na konto. Nie lubię, jak ktoś u mnie grabi. W ogóle patrzcie, jaka maszynka do ścinania. Ło, panie. Jakby tak moja kosiarka w domu działała, to w tym momencie mógłbym być leniem i na przykład nie marnować godziny na koszenie trawy, mimo że lubię kosić trawę, naprawdę polecam. A wy lubicie kosić trawę? Możecie w komentarzu napisać. Dobra, patrzcie, ja nie wiem, co tu za niedorozwoje mieszkają ogólnie. Ale dobra, patrzcie, teraz po takim ciężkim trochę parkurze se wchodzimy. Ci niedorozwoje i przetrzymańcy trochę, nie powiem. Jeszcze nie zdążyli łóżka obudować porządnie.
Nie widzisz mnie. Aj, widzisz mnie. Dobra. Trudno. No, co ja mogę powiedzieć? W ogóle gramy sobie, żeby nie było, że nielegalnie. Gramy sobie, o, z Freezem. Chymy, chymy 13. Widzicie, jak ja mam znajomości z Freezem sobie gramy. Użyję Freeza w tagach. Ciekawe, czy odcinek się wyhypuje. Chyba nie. Wątpię, żeby się przebił przez te milionowo wyświetleniowe odcinki. Dobra. <clears throat> Jeszcze gramy, bo jednego ominąłem. Oski 00, tak, 00. 0 0. O, jak widzicie, ADHD mi dopisuje dzisiaj. Zamiast niebieskich tabletek wziąłem dziś czerwone. I kurde, kilof miałem kupić. Jaki ja ułom. Dobra, wracamy. A, szybko, szybko. O, parkour. Jak ktoś jeszcze nie widział odcinka z parkoura, to też fajnie, polecam. Fajne się rzeczy działy. Dobra. Kilof kupić. Dobra, mamy na kilof i na siekierę nawet. Nawet na siekierę nas stać. O, jeszcze na żelazny miecz nas stać. Dobra, jesteśmy już naprawdę bogaci. Nie musimy już tego w żaden sposób udowadniać. Wystarczy, że widzicie teraz, że mam siekierę i kilof, więc bogactwo. Oj, tam jakiś żółty znowu. Nie lubię żółtych. Dobra, gin, gościu. Dobra, nie, my giniemy, super. To żółci, a żółci już byli skazani na porażkę od pierwszych minut gry, dobra. Oj, tutaj niebieski. Ale nie widział mnie, super. Znaczy, pewnie za mną biegnie teraz, a mam trochę strach się obrócić. Oj, oj. Dobra, uciekamy tutaj. Tam już wszystkie drogi nam odcięli. A, dzięki. <laughs> Oj, oj. Sobie teraz pomogłeś, gościu. Mi znaczy pomogłeś, dzięki. Nie biegnij, biegnij, człowieku, biegnij. Biegnij, biegnij, no jaki spocuch. Jaki spocuch. Ale patrz, jak jestem mistrzem uciekania, słuchajcie. Ja ćwiczę bieganie już od najmniejszego. Uciekam przed gimnazjalistami i takimi osobami, gangsterami różnymi, naprawdę. Kurczę, ale tym razem się nie udaje. W prawdziwym życiu też mi się czasem nie udaje. I to się wtedy źle kończy. Dobra. Żelazo, żelazo, żelazo.
O, sklepik. My? Nie, dobra. Żyjemy jeszcze, nice. W ogóle, czy mi się uda ten film serio zrobić bez cięć? Bo ja w siebie trochę nie wierzę w tym momencie. Naprawdę my długo żyjemy i walczymy. To jest naprawdę bardzo heroiczna gra. Wow. No nieźle. W ogóle tak, jeśli chodzi o moje sprawy, no to niedługo kupuję nowy monitor, żebyście nie musieli patrzeć na te głupie czarne rogi. Będzie teraz fajny monitor, naprawdę. Kupię sobie, jeszcze nie mówię jaki, bo nie wiem, ale kupuję, bo mam już pieniążki zebrane, ciężko zarobione. Kurde, ale tu ich jest, jak więcej was matka nie miała. Boże święty. O, mamy emeralda, pierwszy, chyba pierwszy i ostatni w tej rundzie, na tym odcinku. A może? A jednak. Nie, trzy, o, ale jestem bogaty już. Chodźmy na niebieskich. Niebiescy tak mnie bardzo irytowali ogólnie. Więc by się przydało ich zniszczyć. Cztery tylko, tu z dwa leżały. Ale mnie gra oszukuje teraz. Dobra. O Boże święty. Jeszcze dwa. Ludzie, dajcie dwa szmaragdy. Emeraldy znaczy się. Będę taki, wiecie, profesjonal Minecraft gamer. I nie będę mówił po polsku, tylko po angielsku, bo kto mówi po angielsku rzeczowniki w Minecrafcie, jest po prostu mistrzem. Naprawdę. Ja to udowodniłem na tym, że tylko tak zwane nuby czy bambiki, bardziej Fortnite'owym tym. Przepraszam, że mówię bambiki, ale przez prawie rok czasu streamowałem Fortnite'a i no ciężko się odzwyczaić. Ale to już stare czasy, więc jak ktoś tej gry nie lubi, to spokojnie tutaj jak na razie nie ma. Chociaż nie wiem, co mi może do głowy odbić. <laughs> O, my to mamy wygrane, słuchajcie, już. To widzicie, jaka to jest heroiczna gra. Słuchajcie, no, my też mamy wygrane. Tu się takie rzeczy dzieją, takie poświęcenie. Patrzcie, teraz ja lecę w diaksecie i ubijam wszystkich. Zostali nam o dwaj zieloni. Ta? Ta, dobra. Jednak nie jestem daltonistą. Polecam się. Gdzie jesteście, koleżki? Gdzie jesteście? Kici, kici. Halo. Halo, gdzie jesteście? Taś, taś. Co? Ale mu robię wjazd. Ale mu robię wjazd na banie. Gościu, myślisz, że...
Ha! Dobra, pogchamp, jak to mówią młodzi ludzie. A wy mówicie pogchamp? Też możecie napisać w komentarzach, bo ja się na przykład trochę uzależniłem, mówiąc pogchamp. Na przykład kiedyś jeszcze się uzależniłem od mówienia ciągle XD. Naprawdę, co drugie słowo mówiłem XD. No. Wiecie co, ogólnie teraz pokażę wam gdzie... Albo nie pokażę, bo jestem zrzucony. Pokażę wam, gdzie się ukrywa nasz ostatni oponent, ale potrzebujemy do tego bardzo dużo matsów, ponieważ wiem, jakie to są gagatki, można to powiedzieć w takim łagodnym słowie, bo mógłbym bardziej agresywnym, bo wiecie, ogólnie póki nie masz 1000 subów, jak masz 1000 subów i powyżej, to musisz być taki, wiecie, taki bardziej family friendly. A w momencie, kiedy nie masz jeszcze tylu subów, to nie masz demotyzacji. Czy ja to dobrze powiedziałam? Nieważne, nie mówię tego. Nie mówię tego słowa, bo moja wymowa jest tragiczna. No. Jej, win! Co ja mówiłem w ogóle? Bo zapomniałam. Win, easy win, słuchajcie. Mówię, najbardziej heroiczna gra. Skoczyłem typowi na łeb z 20 metrów. Teraz poproszę GG dla mnie w komentarzach. Znowu proszę was o jakiś komentarz. Wow, 360, widzieliście? Co? Dobra, wiecie, co tu się wydarzyło? Był napis, że tracimy łóżko, a mi się wydawało, że jest napis, że wygrywamy. I skoczyłem sobie z dołu i dopiero się skapnąłem, że to my tracimy, że tracimy łóżko. Ale i tak wygrywamy, także słuchajcie, easy win. No i co? Ja myślę, że odcinek wam się spodobał. Możecie napisać, jakim jestem leniem, że nie chce mi się od tego odcinka montować zbytnio. No i co, jak się spodoba, no to oczywiście subik, łapeczka. Naprawdę męczyłem się przy tym filmie, bo muszę cały czas mówić. Jakbyście widzieli, jakie mam teraz usta wyschnięte, to normalnie kupilibyście mi za free wodę w jakimś sklepie. Także no, subik, like, no i co, widzimy się w kolejnych filmach. Nara.